Kryzysów w historii Lady Pank było naprawdę sporo. One rozpoczęły się już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, pięć lat po założeniu zespołu i powracały w kolejnych latach w różnym natężeniu. Zespół się rozpadał, a później wracał. Poszczególni jego muzycy na przykład kłócili się o pieniądze, a później odchodzili. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, po trzech latach nieobecności na scenie, zespół powrócił z przełomową płytą Nana i wydawało się, że wszystko wróciło na dobre tory, to Jan Borysewicz ni stąd, ni zowąd nagle przestał z Lady Pank jeździć na koncerty. Kilka lat wcześniej, w roku osiemdziesiątym szóstym, miała natomiast miejsce prawdopodobnie najgłośniejsza sprawa z nim związana. Koncert we Wrocławiu i pokazanie tego i owego. A do tego wszystkiego warto dołożyć samego Janusza Panasewicza i kontrowersje z nim związane. O tym wszystkim dzisiaj będzie z tej strony Hubert Modławski. Zapraszam. Partnerem kanału jest AleBilet, miejsce, gdzie szybko i bezpiecznie odkupisz bilety na koncerty oraz łatwo sprzedasz te, których nie potrzebujesz. Jeśli chcesz zobaczyć na kanale więcej odcinków o Lady Pank, ale też o innych polskich zespołach, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu podziel się swoją opinią na temat Lady Pank. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Lady Pank, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. Pierwszy poważny kryzys w zespole Lady Pank następuje w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. I nie jest to kryzys, o którym być może wielu z Was pomyślało w pierwszej kolejności, czyli występ we Wrocławiu i słynny gest, powiedziałbym, Borysewicza. O tym będzie zaraz, ale też nie w taki sposób tabloidowy, często powielany w wielu mediach. Postaram się rzucić na tę sprawę nieco inne światło, przyglądając się przede wszystkim temu, co na ten temat ma do powiedzenia sam Borysewicz, no i starając się mu w tej sprawie zaufać, licząc po prostu na szczerą refleksję po kilkudziesięciu latach. Ale najpierw w tym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku mamy konflikt w Lady Pank, ale na tle finansowym. Zespół co prawda wiedział już, że kariery w Stanach nie zrobi i nie chce zrobić, ale mimo to w osiemdziesiątym szóstym roku udał się do Ameryki ponownie, przede wszystkim po to, żeby grać dla tamtejszej Polonii. Te ich eskapady za ocean staną się pewnego rodzaju standardem w kolejnych latach. W ramach wylotu do Stanów zespół otrzymuje wtedy tak zwane diety, z czego Jan Borysewicz dostaje tych pieniędzy najwięcej. Jako lider i jako w zasadzie wyłączny kompozytor grupy. Na co reszta zespołu się skrzyknęła i udała się do Borysewicza z pielgrzymką, żeby się z nimi po prostu podzielił. Jaka była reakcja gitarzysty? Opowiada on o tym na stronach książki Mniej Obcy. Powiedziałem, to są pieniądze, które mi się należą i nie chcę z wami rozmawiać. I poszedłem sobie.
Oznajmiłem, że się zawijam i pojechałem do Nowego Jorku. To był pierwszy duży kryzys w Lady Pank. Można powiedzieć, że mieliśmy wtedy do czynienia z pierwszym mini rozpadem grupy. Borysewicz obruszył się bowiem całkowicie na poważnie i jak sam przyznaje, miał zamiar zostać wtedy w Stanach i stworzyć tam coś poza Lady Pank. Miał w Nowym Jorku znajomego taksówkarza, Polaka, tak jak on pochodzącego z Wrocławia. Imprezowali wtedy razem na mieście i nawiązali wiele różnych przyjaźni, które mogły doprowadzić do tego, że Borysewicz założyłby w Nowym Jorku nowy zespół, całkowicie o Lady Pank zapominając. Chwilę później dzwoni jednak do niego Janusz Panasewicz, informując, że on chce jednak grać z nim nawet za tę mniejszą stawkę. Reszta grupy natomiast nadal była obrażona. I doszło wtedy do naprawdę absurdalnej sytuacji, kiedy to po Stanach podróżowały dwa zespoły Lady Pank. Borysewicz z Panasewiczem oraz kilkoma amerykańskimi muzykami, a zaraz obok Edmund Stasiak, Jarosław Szlagowski oraz Paweł Mścisławski z amerykańskim wokalistą. Oni koncertowali jako L P coś tam. To była komedia, ale to nie miało racji bytu i szybko się rozsypało. Jeśli chodzi o finanse w Lady Pank, no to zawsze było pod tym względem trochę spięć. Przede wszystkim dlatego, że większość kasy z tantiem, a w zasadzie całość z tantiem kompozytorskich szła na konto Borysewicza. Tylko pytanie, co w tym dziwnego, skoro Borysewicz od samego początku komponuje muzykę do wszystkich utworów. On sam ma dość jasne stanowisko w tej sprawie i mówił o tym Marcinowi Prokopowi tak. A niby dlaczego mielibyśmy się dzielić porówno? Pokaż mi firmę, w której szef zarabia tyle samo, co pracownicy. Przestałem mieć w tej kwestii jakiejkolwiek skrupuły dość wcześnie. Zresztą Borysewicz dawał szansę innym muzykom Lady Pank, którym zależało na kasy z tantiem, żeby ci mogli się po prostu wykazać. Problem w tym, że się nie wykazywali. Wiadomo, że fajnie jest dostawać co miesiąc sowity przelew z ZAiKS-u, no ale na to przecież trzeba sobie zapracować. Trochę inaczej było w Lady Pank z tekstami, ponieważ te w pierwszych latach pisał Andrzej Mogielnicki. I jak się pewnie możecie domyślić, to właśnie te utwory, do których napisał on słowa, do dziś generują największe kwoty. Cała pierwsza płyta była jego autorstwa pod względem literackim, a to na niej znajdują się takie hity jak Mniej niż zero, Kryzysowa narzeczona czy Zamki na piasku. I pewnie w dużej mierze dzięki tym hitom, a także choćby Stacji Warszawa z roku dwa tysiące czwartego, Mogielnicki od dwa tysiące dziewiątego roku wypoczywa sobie w ciepłych krajach, nie do końca przejmując się polską rzeczywistością. Słowa do Zawsze tam, gdzie ty napisał z kolei Jacek Skubikowski, a Na co komu dziś Bogdan Olewicz. Każdy z tych panów to jest po prostu specjalista w tej dziedzinie. Janusz Panasewicz natomiast, wokalista i obok Borysewicza drugi lider grupy, lirycznie zaczął udzielać się od płyty Nana, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pisząc od tamtego czasu wiele słów piosenek, w tym na przykład Znowu pada deszcz, wydanego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym.
Kolejny kryzys, który ostatecznie doprowadził do pierwszego oficjalnego rozpadu zespołu Lady Pank, to są oczywiście echa sytuacji z pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Koncert z okazji Dnia Dziecka, mający miejsce we Wrocławiu. Lady Pank odgrywające hity oraz kilka utworów z animowanego serialu o dwóch takich, co ukradli księżyc, do którego to muzykę skomponował Jan Borysewicz. Posłuchajcie, jak gitarzysta wspomina ten dzień feralnego koncertu we Wrocławiu. Na koncert dojechaliśmy już wszyscy wstawieni. W hotelu we Wrocławiu każdy poszedł do swojego pokoju, żeby wziąć prysznic, przebrać się, ale chwilę później już siedzieliśmy na dole w restauracji przy barku, więc cały czas ta maszyna balangowa działała. I w takim stanie, ledwie trzymając pion, ruszyliśmy na koncert, do mojej dzielnicy zresztą, na Sępolno, na Stadion Olimpijski. Wyszliśmy na scenę w stanie kompletnego braku kontaktu z rzeczywistością. Panowie grali z playbacku, to był wymóg organizatora, więc tak naprawdę no nie mieli do roboty zbyt wiele. I biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, o których było przed chwilą, no to na pewno było im dzięki temu łatwiej. Wyszli na scenę w naprawdę dobrych humorach i wszystko przebiegało w jak najlepszym porządku. Aż tu nagle po lewej stronie sceny Borysewicz dostrzegł, jak twierdzi, kilku agresywnych kolesi, którzy pokazywali mu środkowe palce. Wkurzyłem się na to strasznie. Pomyślałem, że nie pozwolę, żeby jakieś gnojki ubliżały nam bez żadnego powodu. Ale nie wiedziałem, co zrobić, żeby wyrazić swoje niezadowolenie. I czy rzeczywiście zrobił to, o czym rozpisywały się media przez kolejnych kilkadziesiąt lat? Czy rzeczywiście się obnażył? No twierdzi, że nie. Nie ściągnąłem spodni. Rozpiąłem je z takim gestem, że szcz na tę garstkę hejterów. To było skierowane wyłącznie do nich. Oczywiście zaczęła się cała afera, bo potem jeszcze zszedłem ze sceny i podszedłem do tych ludzi, awanturując się. No chodźcie, frajerzy. Borysewicz trafił wtedy na dołek, na którym zarządzający milicjant zapewniał go, że wszystko będzie dobrze i zaraz go wypuszczą, ale ciągle dostawał telefony z tak zwanej góry, żeby Borysewicza nie wypuszczać. W późniejszych dniach, tygodniach, a nawet miesiącach Borysewicz musiał stale współpracować z prawnikami, którzy doradzali mu, jakie działania podejmować, aby ten nie poszedł po prostu siedzieć na wiele lat. To był jeden problem, a drugi, być może jeszcze poważniejszy, był następujący. Tak zwana władza, pamiętajmy, że był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, powiedziała, że zespół Lady Pank ma się rozwiązać, a Borysewicz na to tak. Rozwiązać możecie sznurówki od moich butów, a nie zespół.
Tak czy siak, zespół rzeczywiście się wtedy rozpadł, natomiast decyzją Borysewicza. Jak sam przyznaje, przestał wtedy grać na gitarze, a wręcz wzdrygało nim, jak ją widział. Przez pewien czas uważałem, że przez ten rock and roll, przez to wariactwo, przez muzykę straciłem kontrolę nad sobą. I nie ukrywam, że zrzuciłem to trochę na gitarę, ale bardzo się pomyliłem, bo to w zasadzie była tylko i wyłącznie moja wina. Gdy po trzech miesiącach zdałem sobie z tego sprawę, to wziąłem instrumenty do ręki, zszedłem do piwnicy, usiadłem i chyba w dziesięć dni zrobiłem całą płytę Tacy Sami. Borysewicz jakiś czas później zwołuje zespół i w zasadzie mamy do czynienia z powrotem Lady Pank po zaledwie kilku miesiącach nieobecności, a płyta Tacy Sami z takimi hitami jak tytułowy czy Zostawcie Titanica na czele okazała się wielkim hitem. Kolejna sprawa to oczywiście Janusz Panasewicz. Nie wiem, czy jest jakaś inna gwiazda rocka w Polsce, wokół której narosło tyle mitów. I zobaczcie nawet na kolegów z Lady Pank. Borysewicza postrzega się zazwyczaj jako tego mającego trochę mniej za uszami. A że Panas to chleje i nie wiadomo co jeszcze. Nie bez powodu przecież chodzi bez przerwy w okularach przeciwsłonecznych. Tymczasem Janusz Panasewicz otwarcie przyznaje, że z takich opinii to on się zazwyczaj śmieje. Picie, owszem, było tego sporo. Kiedy Michał Figurski w rozmowie na kanale Niezły Pacjent dokonał ciekawych obliczeń i rzucił liczbą trzydzieści sześć tysięcy flaszek w trakcie kariery Lady Pank, no to Panas nie zaprzeczył. Natomiast wokalista przyznaje, że te mocniejsze rzeczy to nie dla niego. Najbardziej balangowy zespół? Owszem, ale ilości pochłanianych litrów wcale nie były większe niż u innych kapel. No a te tajemnicze okulary? Tak tłumaczył to Janusz Panasewicz Róży Augustyniak. Trochę ich mam. Nie zliczę natomiast, ile tysięcy koncertów zagrałem, dostając białym światłem po oczach. Mając dwadzieścia parę lat, masz to gdzieś, ale po iluś latach poczułem, że łzawię od tych świateł. Zacząłem używać okularów i mam ich sporo. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy ostatnio postawili mi tak zwaną wirtualną kawę. Na ekranie wyświetlają się teraz wszyscy kawkowicze z ostatniego czasu, którym ogromnie z całego serca dziękuję, no bo prawda jest taka, że to w dużej mierze dzięki Wam ten kanał może cały czas się rozwijać. Jeśli Ty również masz ochotę wesprzeć to, co robię na tym kanale, moją robotę symboliczną kawą, no to oczywiście link jest w opisie. Ja odwdzięczę się umieszczeniem Cię na takiej planszy w kilku kolejnych odcinkach na kanale. Link do postawienia kawy jest oczywiście w opisie. Raz jeszcze wielkie dzięki. Wiele różnych historii krąży na temat odejścia z zespołu Lady Pank Pawła Mścisławskiego, pseudonim Kapiszon, basisty najpierw oddziału zamkniętego, a później właśnie Lady Pank.
Lady Pank w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku polecieli po raz kolejny na koncerty do Stanów. Kiedy trasa dobiegła końca, do Polski wrócił cały zespół, oprócz Mścisławskiego właśnie i oprócz ówczesnego perkusisty Wiesława Goli. I na ten temat, szczególnie Mścisławskiego, są różne teorie. I takie, że został z zespołu wyrzucony, i takie, że sam odszedł. Ale są również teorie dotyczące tego, dlaczego odszedł. Janusz Panasewicz na temat basisty w dwa tysiące siedemnastym roku w rozmowie z na temat kropka p l mówił tak. My Pawła bardzo lubimy. On po prostu nie chciał mieszkać w Polsce. Spotykamy się z nim za każdym razem, kiedy gramy w Nowym Jorku. Nigdy Pawła nie wyrzuciliśmy z zespołu. Miał marzenie, żeby grać w Bon Jovi. Kilka razy go namawiałem, żeby ze mną wracał. To był jego wybór. Po latach czasem wychodzi z niego jakaś zadra, to niespełnienie. Widzę to czasem, ale ja go naprawdę rozumiem. Kochał muzykę, a codzienność muzyka w Polsce to była bieda. Cinkciarze się bogacili, a nie my. Więc Paweł został kierowcą traka w Stanach. W Stanach, tak jak mówiłem, został wtedy nie tylko Mścisławski, ale również Wiesław Gola, perkusista. No i ten temat rozwijał Jan Borysewicz w rozmowie z Arkadiuszem Bartosiakiem oraz Łukaszem Klinke w dwa tysiące siódmym roku. Część zespołu, dokładnie basista i perkusista, zostali w Ameryce. Chłopaki mieli świetny pomysł. Za wszystkie zarobione pieniądze kupili sobie rock'n'rollowe ciuchy, buty z ostrogami i zaczęli szukać Johna Bon Joviego. Chcieli mu zaproponować, żeby zwolnił swoją sekcję i przyjął ich, bo lepiej grają i lepiej wyglądają. I rzeczywiście mieli szansę. W końcu spotkali Bon Joviego, ale kiedy kapiszon go zobaczył, to zapomniał języka w gębie, nawet do niego nie podszedł. Mścisławski natomiast uważa, że ta historia o Bon Jovi to jest absolutna bzdura, powielana tylko przez Panasewicza oraz Borysewicza. Podtrzymuje, że na stałe w Stanach postanowił zostać ze względów finansowych. Rozpoczął tam bowiem pracę jako kierowca ciężarówki, następnie zatrudniając się w firmie zajmującej się wynajmem limuzyn. Lady Pank rozpadli się również w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i wtedy już na aż trzy lata. Powodem były rozbieżności artystyczne i wyczerpanie pewnej formuły. Do rozpadu doszło w Stanach. No słuchajcie, nie wiem, o co z tym chodzi, ale zazwyczaj do takich przełomowych rozłamów dochodzi właśnie za oceanem. Rozpad kombi, kilka kryzysów Lady Pank i tak dalej. Janusz Panasewicz zostaje wtedy w Chicago, gdzie okazjonalnie występuje z innymi artystami. Dość szybko jednak postanowił powrócić do Polski i opowiadał o tym tak. Ja dziękuję Bogu, że któregoś dnia wstałem w Stanach o tej szóstej rano i powiedziałem sobie, o nie, dłużej tu nie będę, koniec z tym. A Borysewicz od razu po trasie wraca do Polski, próbując rozwinąć swoją karierę solową pod pseudonimem Jan Bo. Nie udało się to jednak w takim stopniu, w jakim by tego chciał.
Gdy jako Jan Bo dawałem pierwszy solowy koncert w warszawskim parku, to bardzo dużo fanów przyszło na Lady Pank. Grałem swoje utwory, a oni chcieli obcego. To mnie w jakimś stopniu zdruzgotało. Nawet podszedłem do mikrofonu i powiedziałem: tu nie będzie hitów Lady Pank. Posłuchajcie, to jest trochę inna muzyka. Dajcie mi się wykazać w innych formach. Fani oczekują, że to, co polubili, nie będzie się zmieniać. A trzeba rozumieć, że artysta chce się rozwijać i robić nowe rzeczy. Potem nie miałem ochoty już grać tych koncertów. A jakie miał Borysewicz oczekiwania odnośnie tej kariery solowej? Myślałem, że zagram przynajmniej z dziesięć fajnych koncertów w roku. I być może gdybym miał rozsądnego menedżera i sam był rozsądny w tamtym czasie, to inaczej by to się potoczyło. Muzyka była świetna, trzeba było tylko przysiąść i przyłożyć się do właściwej promocji. Bardzo chciałem posiłkować się jakimś wokalistą, ale nie mogłem znaleźć żadnego, który mógłby mnie wspomóc w tych moich działaniach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Borysewicz koncertował jako solista w Stanach. Odezwał się więc do Janusza Panasewicza i tak oto zagrali wtedy wspólny koncert. Reakcja publiczności no naprawdę entuzjastyczna. I właśnie to wydarzenie natchnęło dwóch liderów Lady Pank do powrotu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku wznowili więc działalność w nieco innym składzie. Zatrudnili basistę Krzysztofa Kieliszkiewicza, perkusistę Kubę Jabłońskiego oraz gitarzystę Andrzeja Łabęckiego. W tym składzie nagrali jeden ze swoich najpopularniejszych albumów, Nana, wydany dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wydawać by się mogło, że problemy w Lady Pank skończyły się właśnie wtedy, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do czynienia mamy z legendą wciąż wydającą kolejne wielkie hity, legendą, której dawne przeboje co chwilę grane są w radiach, legendą, która co chwilę gra wyprzedane trasy koncertowe. I trochę tak jest, a w zasadzie no w pełni tak jest, tylko z tym małym przystankiem na ten rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Kiedy wydawało się, że wszystko jest okej i zespół powrócił ze zdwojoną siłą, Jan Borysewicz przechodził naprawdę duży kryzys. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku bowiem w wieku czterdziestu lat nie pojechał z zespołem Lady Pank na trasę. Lady Pank bez Borysewicza, wyobrażacie to sobie w ogóle? Ale jaki był tego powód? No, gitarzysta poznaje wtedy, jak wspomina, dziwne towarzystwo, z którym absolutnie przepada. Impreza dzień w dzień. To trwało tygodniami. Przyszedł taki moment, że przestałem jeździć na koncerty, tylko imprezowałem z tymi pseudoznajomymi. Totalne zatracenie. Zespół występował beze mnie, oczywiście za moją zgodą. Na gitarze grał za mnie Piotrek, który jest u nas człowiekiem od nagłośnienia. Normalnie dostawałem pieniądze za koncerty, na które nie jeździłem.
Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na koncerty dwóch zespołów. Po pierwsze Nürnberg. Inspirowany brytyjskim postpunkiem lat osiemdziesiątych duet przyjedzie do Polski aż trzykrotnie. siedemnastego lutego zagrają w poznańskim Pod Minogą, dzień później w warszawskiej Hydrozagadce, a dziewiętnastego lutego we wrocławskim Łączniku. Po drugie Dubioza Kolektiv. Jak pisze organizator w notce prasowej, ta bałkańska maszyna szaleństwa i radości zagra w lutym trzy koncerty w naszym kraju. No tak, Bośniacy rzeczywiście wystąpią u nas również trzy razy. dwudziestego lutego w warszawskiej Progresji, dwudziestego pierwszego lutego w gdańskim B dziewięćdziesiąt oraz dwudziestego drugiego lutego we wrocławskim A dwa. Bilety na te koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Później natomiast, po tym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku nastąpił w Lady Pank pewien przełom. Zespół wydał mnóstwo kolejnych płyt, dokładnie dwanaście, i stał się legendą. Mimo tych wszystkich problemów skonsolidowanie Janusza Panasewicza i Jana Borysewicza sprawiło, że grupa przetrwała i obecnie, jak się wydaje, sprawia im samym, a także fanom naprawdę mnóstwo radości. Podróżują po całej Polsce, grają za duże stawki, a ZAiKS cyklicznie wypłaca pewnie jedne z większych tantiem na polskiej scenie. O nowe wielkie hity jest chyba akurat ciężko, bo ostatnim naprawdę dużym przebojem Lady Pank jest, wydaje mi się, Stacja Warszawa z dwa tysiące czwartego roku. Natomiast wszystkie wielkie przeboje z przeszłości sprawiają jednak, że nie ma to zbyt wielkiego znaczenia.